Wirtualna T V. Trzeci wymiar telewizji. O zmianę języka politycznego i otwarcie polityki na młodych ludzi apelował podczas wczorajszej wizyty w Koninie jeden z krajowych liderów lewicy, poseł Bartosz Arłukowicz. Celem jego wizyty była inauguracja działalności Konińskiego Koła Federacji Młodych Socjaldemokratów.
Ja także uczyłem się polityki od młodego wieku i szedłem tym rozwojem tej drogi politycznej od samego początku właśnie w takich organizacjach pozarządowych, w organizacjach, które skupiały się dla sprawy, a nie tylko dla celu partyjno-politycznego. I dla młodych ludzi to jest niezwykle ważne. Ja wspieram takie inicjatywy, ja pracuję z młodymi ludźmi, jestem nimi otoczony od wielu, wielu lat i nie zamierzam tego zmieniać.
Polityk udzielił też poparcia kandydatowi lewicy na prezydenta miasta Józefowi Nowickiemu.
Niezwykle doświadczony, kompetentny człowiek, który po prostu startuje w tych wyborach, bo wie, dlaczego chce być prezydentem Konina. To jest niezwykle ważna rzecz, wiedzieć, po co się idzie do wyborów.
Odniósł się też do sytuacji na krajowej scenie politycznej, postulując zmianę języka politycznego, zakończenie sporu sprzed trzydziestu lat i skoncentrowanie się na przyszłości.
Powinniśmy zacząć rozmawiać o sprawach, a nie rozmawiać personalnie. Ja jestem przeświadczony, że w polskiej polityce coś się zmienia, robi się przestrzeń dla, now- dla nowej jakości i politycy nowej generacji widać, że potrafią ze sobą rozmawiać mimo różnicy poglądów o sprawie. A wynika to z tego, że my po prostu nie mamy w sobie nienawiści z lat dziewięćdziesiątych ubiegłego stulecia.
Udział młodzieży w polityce jest niezbędny. Jest to dla nich najlepsza szkoła na przyszłość, uważa kandydat na prezydenta miasta.
Mam nadzieję, że to, co wcześniej e, uczyniła Rada Miejska, umieszczając na listach kandydatów na radnych bardzo wielu młodych ludzi, że to będzie bardzo motywująco działało na naszych młodych przyjaciół i że przejawią oni swoją aktywność nie tylko w kampanii wyborczej w sensie organizacyjnym wykonywania czynności technicznych, ale że ta aktywność będzie także wynikała z obserwacji życia.
Lewicowa młodzież ma jasne poglądy i postulaty.
Chcemy państwa świeckiego, chcemy świeckiej edukacji, chcemy takich rzeczy jak prawo do in vitro czy prawa kobiet do aborcji, chcemy parytetów, chcemy wolności, równości i tolerancji.
Pierwszą większą akcję lewicowa młodzieżówka zorganizuje pierwszego grudnia w Światowy Dzień Walki z AIDS.